Ceny samochodów używanych USA, PaulaCar PaulaCar. Auta amerykańskie mają swoich gorących zwolenników także w Polsce. Czy chcesz dowiedzieć się, jaki jest koszt zakupu używanego samochodu z USA? Ile może za taki wóz zaoferować skup aut? Jakie są aktualne ceny używanych samochodów w USA? Telefon 508 508 532 codziennie od 8 do 22 godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro@paulacar.pl. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości MMS pod numerem 508 508 532. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli itd. Skupowane roczniki 2003-2014 z terenu całego kraju i z zagranicy.